Dzień dobry, dzień dobry, witam po no trochę trwającej przerwie od jakiejkolwiek serii na kanale, ale to wszystko przez to, że zaczęła się szkoła i nie miałem czasu w weekendy. Teraz <clears throat> mniej więcej codziennie będą się pojawiać filmy. No i zaczynamy tą piękną nową przygodę. Na nowych modach, tym razem horrorowych. No i tak to się zaczęło. Poczekajcie. No i teraz już wróciłem i możemy rozpoczynać tą przygodę. Trochę mało FPS-ów. O, i teraz 100 FPS-ów. Jest git. No i teraz na serio już rozpoczynamy tą przygodę. O. Dobra. Mamy tu nowe meble, nowe bronie. I pierwszym, co bym chciał zrobić, to jest... Dobra, bardzo łatwy crafting ma ta rzecz. Tylko najpierw muszę znaleźć cokolwiek. W sensie drewno. Da, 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 da. Nowy format i nowe mody na przygodach z Dishonem były podane na dzisiejszej ankiecie. Dlatego... O! Jest coś. Grób. Nie będę tego niszczył. O kurde. To jest stal. A nie, Ingot of Dark. Okej.
Ojej. Jest trzecia. Muszę się pośpieszyć. A, i zapomniałem wam powiedzieć. To są hardkorowe przygody z Dishonem. Tak, na horrorowych modach hardkorowe. Wiem, geniusz jestem. <laughs> Będziemy mieli 10, będę miał 10 żyć. <clears throat> I za każdym razem jak zginę, to będę miał o jedno życie mniej. I jak zginę 10 razy, to wtedy tracę... No, po prostu kończymy serię. Także poczekajcie, zaraz wracam i tylko zrobię licznik śmierci. Dobrze, już wróciłem. Licznika śmierci nie udało się ogarnąć. Niestety. Bo nie umiem tego zrobić. I muszę sobie szybko bazę zrobić. Wymyślcie w ogóle nazwę dla tej serii, bo to się nie będzie nazywało Przygody z Dishonem. Poczekajcie. Dobra, już wracam z ustawieniami, które mogą być, bo mam w miarę normalną ilość FPS-ów. I pasuje to też do serii, <laughs> bo to ma być horrorowy Minecraft. Ale to chyba przez te. Czekajcie, bo mam pomysł, jak zwiększyć ilość FPS-ów. I wymóg mojego... Co? Nie! Osa! Nie, no kurde. Żebym nie zginął od głupiej osy. Dobra, uciekamy stąd, na drugą stronę. Ale pająk!
Uuu. Okej, jeszcze tu i dobra. Nara. Dobra, siema ludzie, już jestem. Tutaj siedzę, umieram z głodu. A to coś pewnie tam na mnie czeka. Co to? Uuu. To jest lepsze. Takie coś. Jak widzicie, nic nie widzicie. Tak samo jak ja. Widzę tylko, że to jest piaskowiec poprzez to na górze. O, mogę wam tu trochę. O, lepiej. Harbinger. No co, pierwsza śmierć. Lecimy tam. Ta, ta, ra, ta, ra. Widzicie tego Herobrine'a? O tam, o. Tam jest Herobrine. XD. Czy to nie jest? To nie Herobrine. To jakieś oczy tylko. Ale zobaczcie, jakie ładne shaderki. Ogólnie nie wiem, czy podrzucać wam linka do paczki modów w opisie filmu, ale jak chcecie, to możecie napisać, to wam wrzucę.
Bo to dla mnie jest 5 minut roboty, a dla was może będziecie na tym grać. Pamiętam, że kiedyś z kolegą graliśmy sobie na horrorowych modach, tylko że tam se no, inaczej to było niż tutaj, bo tutaj mamy tak na spokojnie. Na razie nic mi się nie zrespiło, a tam... Nie, serio? Dobra, ten wąż mnie nie atakuje. Co nie? A nie, tylko syczy. No. Ale co mnie zabiło? Dlaczego? Dobra, kopiemy się. Koksik! Oh my god! To są mody, które nie ja wybierałem, tylko paczka modów. Nie chodzi mi na zbyt dużej ilości FPS-ów. Nie, no to ta osa. Serio? Panie krokodylu, pan mnie nie zaatakuje, nie? Kurde. <laughs> Ta i ta spokojna muzyczka w tle. Jest super idealna do tego miejsca i czasu. Tu mnie coś goni, tu zabija mnie już drugi raz. Jak pokonam jakiegoś bossa, to dostaję dodatkowe życie. Bo już dwa straciłem, mam tylko 8. <laughs> Jakby co, to liczcie mi w komentarzach, ile razy na film umarłem. Ale tak, żeby ta seria nie trwała jeden odcinek, to zrobimy tak, że będą to 15-minutowe filmy. Mam nadzieję, że wam się spodoba nowy format. Uuu.
To jakaś jaskinia. Ciekawe. Co prawda nic nie widać. Dlatego poczekajcie. No! I właśnie. Jakby, żeby nie było. Na to pozwala gierka. W sensie ten mod. Ja z tego tylko korzystam. A poza tym i tak bym umarł pewnie kolejny raz. Dobra, idziemy tam w górę. Tam sobie zrobimy domek. Na tamtej górze. Tam. Wyłania już się. Tam byłem po drewno. Co to? A nie, to było tylko ten światło. Ostatnie światło dnia. Nie no, krwawy księżyc w noc, gdzie ja nie mam jeszcze nic. No to nieźle, nie? Jakby ktoś nie wiedział, krwawy księżyc to jest takie coś, gdzie się moby respią w dużej ilości. To chyba idziemy do kopalni. Nie mając jedzenia oprócz tego koksa, no to... No to może to nie będzie kopalnia, tylko mój domek. Dobra. Pierwszy odcinek będzie trochę dłuższy. Czyli jakiś 20-minutowy. Ale teraz, nauczony na błędach, jak nic nie mówię, no to leci muzyczka. Gdybym umiał, to bym wam wstawił timelapsa, jak to kopię. Taki szybki timelapsik byłby dobry tutaj akurat. No nie, no. Dobra, coś się wykombinuje w następnym odcinku, a teraz mówię wam... No nie wiem, czy znacie ten mój OG tekst. Pewnie. A w sumie mogę sobie złoty kilof zrobić. Dobra, to jednak jeszcze nie kończymy. Dobra.
Mogę zrobić sobie w sumie takie coś. O. Taki wielki golden battle topór. <laughs> Battle axe, a ja powiedziałem battle topór. Ja i mój angielski. Topowy angielski w Polsce ogólnie. Pierwszy kamień. Zostało mi jeszcze na 1 kilo. Dobra. Podbuduję się, żeby wiedzieć, gdzie będzie to. A teraz wykopiemy jeszcze. A, jeszcze tu powinno być. Okej, dobra. Już z kamiennym kilofem będzie lepiej. Myślę, że tak co 2 dni będą się pojawiały albo przygody z Dishonem, albo inna seria. Selia, tak, Selia. Nie, nie tak, tylko. O. Oj, oj, oj. No to tutaj jeszcze nie wykopiemy, a szczególnie w Bloodmana. Oj, jest późno. Dobra. Mi się ogólnie podoba taka medieval muzyczka średniowieczna. Mam nadzieję, że wam też przypasuje do gustu. Jak nie, to piszcie w komentarzach, jaką mógłbym puszczać. Albo ogólnie, jaka by wam bardziej przypadła do gustu. Czy nić rozwala? Nie wiem, gram parę lat w Minecrafta i nie jestem pewien. Haha. A zawsze, nawet jak nie wiem, czy mam rację, to mam rację. No chyba, że gram z takim gościem jak Johnny 15, on wtedy ma rację, nie ja. To jest moja baza pierwszego dnia. Zrobię wam przebitki. Sorry, że na spektatorze, ale no.
Ha, ciuko.